No i ta Wielka Brytania, ten papeć Wall Street. Proszę Państwa, przypomina się tutaj historia tego pilota, który w latach 50. Samolotem U-2 chciał przelecieć przez Rosję, został strącony. On się Powers nazywał, tak? Powers. Proszę Państwa, poczytajcie sobie o tym wydarzeniu. Stany, bo to amerykański samolot. Stany Zjednoczone nie chciały wojny z Rosją, ze Związkiem Radzieckim, przepraszam, wtedy nie było Rosji. Nie chciały wojny ze Związkiem Radzieckim, liczyły się, że ten samolot może zostać strącony. Tam nawet pilota przygotowywali, dali mu tę truciznę. I żeby nie było, że to oni, to proszę Państwa, prowadzili rekrutację wśród brytyjskich pilotów. I to jest sytuacja analogiczna do teraz. Teraz też Wall Street wykorzystuje Wielką Brytanię, wykorzystuje Polskę, wykorzystuje Ukrainę do walki z Rosją, tym razem już Rosją. Ale w razie czego, proszę Państwa, to oni mają drogę ewakuacyjną. A to nie byliśmy my, to byli Brytyjczycy, to byli Polacy, to byli Ukraińcy, rozumiecie? My tylko wspomagaliśmy demokrację, my tam tylko troszkę tam sprzętu daliśmy, ale to generalnie to Polska, kraje bałtyckie i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, to też wygląda na sytuację podobną do tego lotu U-2, że to kimś innym się wysłużyć. No i mamy właśnie Brytyjczyków, o tym pisze, o tym różne portale piszą, że Ukraińcy przechodzą szkolenie w Wielkiej Brytanii na tych czołgach Challenger, które Wielka Brytania tam 20 parę na razie im Ukraińcom podarowała, pewnie sprzedała. I proszę Państwa, to też jest takie robienie ludzi w konia, że inwestycje będą, inwestycje, że potem Ukraina będzie do podziału, że będzie można ją eksploatować. Nie będzie jej można eksploatować. To ma być pas spalonej ziemi, rozumiecie? Żadnego handlu tu nie będzie. Tak jak ja czuję Wall Street. Ukraińcy przychodzą, proszę Państwa, na Challengerach szkolenie ze strzelania pociskami z rdzeniami uranowymi. Tyle wrzawy było. Organizacje międzynarodowe, w tym agendy ONZ, apelują, żeby zaprzestać używania tej amunicji, żeby w końcu zacząć badać skutki jej działania, bo na razie są to badania niezależne, takie organoleptyczne, nie ma takich poważnych instytucji państwowych, które by przebadały to zjawisko. Tak jak, proszę Państwa, Philip Morris kiedyś dwoił się i troił, żeby nie było poważnych badań na temat szkodliwości palenia papierosów. To jest mniej więcej ta sama sytuacja teraz, jeżeli chodzi o używanie broni z ubożonym uranowym rdzeniem.
To jest atak nuklearny i Ukraińcy się idealnie do tego nadają, szczególnie, bo wyrobiono w nich nienawiść, to co w nas próbują wyrobić też nienawiść do Rosjan, szczególnie w sytuacji, gdzie nie mają nic do powiedzenia. Rozkaz wykonaj, bo jak nie, to cię zastrzelę. To są warunki wojenne, proszę Państwa. Więc próbują przepchnąć tę amunicję do walki z Rosjanami. Brytyjczykami próbują to przepchnąć. Jednocześnie Stany Zjednoczone, jeżeli chodzi o pociski z rdzeniem uranowym, tam jest taki łom, taka strzałka 3-centymetrowej grubości pręt, taka igła z lotką. To jest cały pocisk. Nie leci pocisk, tylko leci, proszę Państwa, ta igła bezpośrednio z lufy wylatuje i ta igła przebija pancerz. Ona jest z ciężkiego uranu i dlatego ma większą przebijalność, ale skutki tej amunicji to choroba popromienna i skażenie terenu. I Amerykanie dystansują się od tego pomysłu, ale my czujemy, że on pochodzi od nich. Znowu wysługują się Brytyjczykami. A Brytyjczycy mają być wysłuchiwani na naszej szerokości geograficznej. Tak to wszystko idzie. Tak jak, proszę Państwa, okradanie spółek, to przez firmę, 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 nie bezpośrednio ten, który okradał, tylko jakieś słupy. To mniej więcej to są słupy. I mimo że Amerykanie niby odcinają się, że oni nie zamierzają swojej amunicji uranowej i tak dalej, i tak dalej, to szkolenie, jak prasa donosi, prowadzone jest też przez amerykańskich instruktorów. No to co w związku z tym? Dobrze, że wyszła ta informacja, że też amerykańscy instruktorzy uczestniczą w szkoleniu Ukraińców. Do tego oczywiście ministerstwo brytyjskie żarty sobie stroi, twierdząc, że wpływ amunicji ze zubożonym uranem na zdrowie osobiste i środowisko prawdopodobnie będzie niewielki, proszę Państwa. Nieważne, jest to strzelanie uranową amunicją. I jeszcze żarty sobie, proszę Państwa, Królewski Instytut robi, że rosyjscy żołnierze, nie ukraińscy, nie powinni zasypiać z takim nabojem ze zubożonym uranem, ani go lizać, że to jest jedyne zagrożenie takie w razie, gdyby blisko spali przy takim pocisku, no to ewentualnie tam delikatnie mogą się napromieniować, ale ogólnie nic takiego, nic wielkiego. Proszę Państwa, kolejna eskalacja coraz bliżej wojny i to nuklearnej, i to nuklearnej. Dlatego może tych bunkrów nam tutaj nie robili, tych schronów.